Siemano, siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, widzowie. Ja jestem oczywiście w moim biurze na Kidowicach. Kropka, e, kropka, nie, to nie są kidowice kropka p l, ale jak już o tym mowa, to serdecznie was zapraszam na serwer kidowice kropka p l, ponieważ to jest serwer mój i Dave'a, na którym możecie sobie zagrać wy, widzowie, serwer dla was oczywiście. Mam nadzieję, że tam jesteście. Osoby, które mają tam na przykład rangę Kitcox, mogą sobie wejść na naszą mapę Kidowic i sobie pozwiedzać, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko tutaj się prezentuje i tak dalej, i tak dalej. Serdecznie wam, widzowie, polecam. Za niedługo może pojawi się jakaś aktualizacja, w której pojawi się gang chłopaków, żebyście mogli wejść tutaj do środka. Możle, możliwe, kto wie, kto wie, aczkolwiek biorąc pod uwagę, jak szybko weszła aktualizacja poprzednia mapy, może to nie być yy, jutro, tylko może to być na przykład yy, za rok. Nie no, żartuję, nie, na pewno będzie szybciej, widzowie, nie przejmujcie się, ale yy, póki co nie ma, ale macie poprzednią yy, wersję yy, tej mapy, czyli w sumie i tak już jest tutaj prawie wszystko, chyba tylko tego yy, wieżowca gangu chłopaków nie ma. Nieważne. Słuchajcie, w poprzednim odcinku śledziliśmy klona mojej siostry i, yy, i wiemy na pewno, że jest jej klon, gdzieś się kręci na, na, na Kidowicach i totalnie mi się to nie podoba. Ja wam powiem tak, sytuacja wygląda następująco. Widziałem tego klona dzisiaj. Gdzie jest dokładnie? Nie, o, już widzę. Już widzę, idzie tam, widzicie to? To jest sto procent ten klon. I teraz pytacie, dlaczego ja wiem, że to jest sto procent ten klon? Stąd to wiem, że moja siostra jest w tym momencie w szkole. To znaczy, że to jest niemożliwe, żeby to była ona. Więc to musi, to musi być ten klon. O, widzicie, tam sobie idzie. Idzie sobie przez tą... Przez tą wioskę i teraz ja muszę uważać, żeby mnie nie zauważył. Słuchajcie, ja dzisiaj pójdę za tym klonem, zobaczę, co on będzie kombinować, bo muszę dokładnie wiedzieć, jakie on ma plany, czy coś ukrywa na tych Kidowicach, czy nie. To wszystko musimy, że tak powiem, mieć pod kontrolą, widzowie, więc koniecznie musimy to sprawdzić. Wy możecie... Czy ten klon wszedł tutaj do tego wieżowca? O nie, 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 to mi się nie podoba. To mi się nie podoba, czekajcie, czekajcie, ja już różdżkę mam w ręce. Jak tu się tylko, jak wejdzie tu do środka... Nie, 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 to tak nie może być, tutaj nie może wchodzić nikt, to nie jest chłopakiem, to jest w końcu gang chłopaków, widzowie, to mi się nie podoba, że tu się ktoś teraz kręci. Nawet nie mogę za bardzo stąd zejść teraz, bo jedyne co to mogę na przykład wyjść sobie piętro wyżej, na samą górę, więc wyjdźmy sobie tutaj, żebyśmy mogli stąd y, ewentualnie się wydostać, jakby trzeba było. Mamy litrę, mamy litrę. Dobra, jest tam na dole, wiecie co, ja będę, ja będę kontrolować, gdzie, gdzie ten klon chodzi i co dokładnie robi, ponieważ musimy mieć to wszystko pod kontrolą. Ehm, oczywiście widzowie możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, żeby być na bieżąco, e, bo filmy są tutaj, prawda, codziennie. Mimo że na moim kanale głównym filmy są co drugi dzień, to tutaj nie przestajemy. Tutaj codziennie filmy przez cały styczeń oczywiście, że będą. Dobra, e, widzę, że ten klon wyszedł, idzie sobie tutaj gdzieś koło, naszy, ko-, koło naszych chat. Chodzi, tak naprawdę ten klon, z tego co zauważyłem, ciągle chodzi, zwiedza i tak naprawdę nic konkretnego nie robi. Wszedł teraz do głowy tego magika. Wydaje mi się, że on może mieć jakieś powiązania z magikiem, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że jakby wątpię, żeby magik nie miał nic wspólnego z tym klonem, podczas gdy klon pojawia się akurat wtedy, gdy magik tutaj, że tak powiem, nam robi jakieś dziwne rzeczy. Dobra, czekajcie, przelećmy się tutaj na ten, na ten dom. Ja dzięki tej elytrze jestem w stanie sobie fajnie z góry na to wszystko patrzeć, ale też mógłbym na przykład patrzeć za pomocą kamer, ponieważ ja mam tutaj kamerę gdzieś, o na przykład w tym miejscu mam kamerę. Nie wiem, czy, gdzie ja mam drugą kamerę taka, która... O, tu mam jeszcze kamerę i teraz tu gdzieś był ten klon. Czekajcie, bo go zgubiłem trochę.
Musimy zobaczyć z tej kamery wielkiej. Ej, dobra, zgubiłem tego klona, nie wiem, gdzie on jest teraz w tym momencie. Ja widzę, widzę siebie tam, że stoję na tym, na tym domku, ale klona nie widzę. Ma, ja mam dobry wgląd, więc... O dobra, widzę, widzę gdzie jest, widzę gdzie jest, widzę gdzie jest, dobra. Wejdźmy znowu na trójkę. A nie, byłem teraz na trójce, na dwójce. Nie, nie zerknę tutaj chyba tak. Dobra, czwórka. Czwórka nie, piątka. Piątka też nie, szóstka. Szóstka. Szóstka jest tutaj, okej. Okay. O, tam jest, koło domu Dave'a, koło domu Dave'a. Dobra, czekajcie, idziemy na bramę. Brama, jedenastka. Okej, mam idealny wgląd. Idealny wgląd na tego klona. On sobie teraz gdzieś idzie do tej... Do, do wyjścia po, w sumie idzie. Okej, rozgląda się. Mega dziwne, mega dziwne. Dobra, tu kolejne, dwunastka. Mamy wgląd dwunastka. Nie, te kamery to jest taka genialna rzecz. Ja dzięki temu mogę śledzić tego klona wcale nie będąc obok niego. Mogę być daleko i widzieć... Ej, dobra, bo on idzie gdzieś. Dobra, czekajcie, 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 czekajcie. Lecimy tam też w takim razie, bo nie można, nie można, że tak powiem, tego zostawić. Idzie w stronę wieży Magika, co oznacza, że może pójść tam nawet. Nie wiem, czemu wleciałem do domu Weroniki. Dobra, widzę, że tam idzie, tam idzie, tam idzie, dobra. Zjedzmy sobie ziemniaka i teraz podlecimy tam lekko. Uwaga, pyk. A? Muszę uważać, muszę uważać, żeby nie zbliżyć się za blisko, bo może jak mnie zauważy, to będzie lipa. Ale ewidentnie jest środek nocy i ten klon wybrał się z y, naszej wioski do, w stronę jakby wieży, wieży Magika. To jest mocno podejrzane i nie podoba mi się to. Dobra, idzie sobie w tamtą stronę. Dobra, no musimy, musimy spokojnie iść. Tam widzę, że się te moby biją, co mnie przed chwilą atakowały. Dobra, no idziemy. Z, jakby spokojnym krokiem przed siebie, tak żeby ciągle mieć na oku tego klona, który jest tam dalej. I ej, jakoś, jakoś biegnie, widzicie? Jak szybko przyspieszył, żeby tak pobiec? Zasuwa, no dobra, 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 no okej, no to lecimy za nim. Ja mam elytrę, więc mi nie ucieknie, na szczęście. Ale... Ale dobra, jestem, że tak powiem, no jestem ciekaw, widzowie, możecie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, jakie mogą być tego zależności, e, skąd się w ogóle wziął ten klon, dlaczego jest ten klon, co się tak naprawdę z tym klonem dzieje i, i jakie są jego, jakby po co ten klon jest w ogóle, to jest, to jest najważniejsze pytanie. Dobra, dobra, gdzie jest ten klon, bo go zgubiłem lekko chyba. A nie, dobra, tam idzie. Ona będzie przepływać przez tą, przez tą... O nie wybuchnie! Nie wybuchnął, dobra. Nie wybuchnął creeper. Dobra, my sobie przejdziemy bokiem, bo ja wolałbym sobie przelecieć elytrą, więc zrobimy sobie tak. Polećmy tutaj wyżej. Ej, tu jest jakieś ognisko. A, dobra, my tutaj kiedyś chyba obóz sobie rozstawiliśmy. Dobra, i teraz tak. Gdzie jest ten klon? Tam jest, dobra, widzę go, widzę go, widzę go. Musimy się skitrać gdzieś tutaj, wiecie co ja zrobię? Mógłbym ustawić sobie spawn pointa. O, dobra, no to ustawiłem sobie spawn pointa, nieważne. Nieważne, nieważne. E, dobra, lecimy, lecimy za tym klonem. On idzie ciągle w stronę tej, w stronę tej wieży. Wydaje mi się, że on się tam właśnie kieruje, tak mi się wydaje. Wiecie co, ja będę sobie iść tutaj bokiem, tak żeby po prostu nie... W ogóle nie zwrócić na siebie uwagę w tamtym miejscu. Ja tędy jeszcze nie szedłem do, do wieży Magika, więc możemy iść w tą stronę. Okej, widzę, widzę, widzę tego klona dalej. Dobra, zejdźmy sobie tutaj. Ej, tu strasznie dużo w ogóle mobów, nie? Tu jest ten wieloryb, tam jest orka. Niesamowite rzeczy. Dobra, czekajcie, przejdźmy tędy. Co to jest?
Ej, o, o, tam idzie ten klon. Ej, dobra, co jest grane? Co to jest za miejsce? On tam wejdzie do środka? Ej, dobra, tam są jakieś kanały, o których nie wiedziałem. Dobra, ej, tu jest łódka. Ktoś tutaj już płynął kiedyś. Dobra, podpłyńmy sobie tam. I zobaczymy, co się wyprawia tam takiego. Ej, dobra, czekajcie, wiecie co? Będę trochę z daleka może to nadpłynę. Oby mnie tutaj ten wieloryb nie dorwał. Zostaw mnie. Zostaw mnie, mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje. Że mnie nie zatopi. Dobra, chyba jest git, dobra. Jesteśmy przy wejściu. Dobra, było ryzyko, było ryzyko. Mógł, mógł mnie zauważyć ten klon, ale nie zauważy. Dobra, schodzimy niżej. Ogarnijmy, co tutaj się dzieje w ogóle. Są dwa zejścia, poszedł w lewo. Okej, tu... W... Nie, to jest chyba to samo. Okej, to prowadzi do tego samego. Co to jest za miejsce w ogóle? Widzę, tam jest gdzieś. Co on tu kombinuje? Ej, ja nie wiem, czy my tu powinniśmy schodzić, szczerze mówiąc. Dobra, tam gdzieś jest ten klon. Co on tam kombinuje? Widzę go, widzę go, widzę go. Tylko co on tam robi?
Jak idą prace? Wszystko dobrze?
Dobra, tu jest magik, tu jest magik, tu jest magik.
Świetnie! Idziemy w dobrym kierunku. Póki co wszystko idzie zgodnie z planem. Ta nędzna grupa długo nie wytrzyma. Wykończę ich. Tak, tak, to musi się udać. Ty wracaj na pozycję i bądź dalej słodką Tosią. Niech się nabierają na piękną bajeczkę.
Co jest grane?
<laughs> Ha, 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 ha. Wiem, musimy ich zagonić w kozi róg. Tak.
Co on mówi w ogóle?
Zdobędę więcej krwi, a dzięki temu klonów będzie jeszcze więcej.
Jaki kry... O nie!
Nigdy nie dojdą do tego, kto jest prawdziwy. Tak, właśnie, zniszczę ich. Tak, tak. <laughs> Ha, ha, ha. Dobra, zmykaj już, mam dużo pracy.
Dobra, do, o nie, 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 dobra, już będą tu wracać, będą tu wracać, będą tu wracać, będzie tu wracać. Dobra, idziemy, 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 idziemy. O nie, strzela coś do mnie. Szkielet, o nie, szybko uciekamy, szybko uciekamy. Dobra, kazał temu klonowi zmykać stamtąd, więc, więc ten klon teraz będzie wracać. Musimy wyjść, musimy stąd wyjść, musimy wyjść, musimy wyjść tutaj, szybko, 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 chowamy się w trzcinie. Szybko do trzciny, pyk, jestem. Jest, dobra, wyszedł klon, widzisz? Jasny gwint. Dobra. Słuchajcie, mamy potwierdzone, klon współpracuje z magikiem, to mamy na pewno jako pewnik. Dobra, wiecie co, ja wracam od razu, ten klon i tak wróci na, na Kidowice, więc ja wracam szybko, zanim on tam wróci, żeby nie musieć iść powoli, tylko sobie normalnie elytrą przylecieć. Dobra, to mi się nie podoba. Z tego, co słyszałem, yy, magik powiedział coś, że musi zdobyć więcej krwi. Musi nas zapędzić w kozi róg i zdobyć więcej krwi. Yy, ja nie wiem, czy widzowie pamiętacie, ale był taki moment, w którym ja się włamałem na konto mojej siostry. Tam magik kazał mi wskoczyć do gara. I jak wskoczyłem do tego gara, to, yy, to tym, tym g, g, na koncie mojej siostry, to wtedy ta, ten gar jakby zamienił się w, w taką czerwoną plamę jakby tam, tam w środku była. To, ej, ten sam gar jest w sumie w kit sklepie. Czekajcie, sprawdźmy to. Sprawdźmy to, bo tam, jeżeli tutaj jest dalej jakby to czerwone, to ja pamiętam, że do tego gara wchodziliśmy wszyscy po trochu. Jeżeli ten magik tutaj by zabrał sobie stąd, O nie, to jest czerwone. To jest właśnie dokładnie ten sam gar. Czekajcie, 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 musimy, to, musimy, musimy się tego pozbyć. Musimy zabrać, zabrać wiadro i zabrać stamtąd tą wodę, jeżeli się w ogóle da. Ja nie wiem, czy się da, szczerze mówiąc. Ale musimy to zabrać, bo jeżeli magik stamtąd zabierze, to będzie miał każdej krwi po trochu. Dobra, bierzemy to. E, odłóżmy tą wodę gdzieś, tylko gdzie ją możemy odłożyć? Czekajcie, tu, tu, odłóżmy ją tutaj. Dobra, mam nadzieję, że będę mógł zabrać tym, tym wiadrem to, tą krew. Jeżeli nie, to będziemy mieli naprawdę mocny przypał. Mam nadzieję, że też magik tego nie zauważy, że on nie dostanie żadnego cynku o tym. Kurde, dobra, nieważne. Zejdźmy na dół. Spróbujmy to zabrać. E, wiemy, że klon... O, dobra, bierzemy. Nie mogę, o nie! Nie mogę tego zabrać. Czekajcie. Okej, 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 okej. Zniszczyłem ten gar, zniszczyłem ten gar i postawiłem go na nowo. W ten sposób on się wyzerował, nie ma tam teraz tego. Dobra, jesteśmy uratowani, tylko jedyne co muszę, to na nowo do środka nalać wody. Musimy do środka nalać wody, żeby to wszystko było tak, jak było wcześniej i po prostu będzie, że nie wiem, że się to skończyło czy coś, nie wiem, jakkolwiek. Dobra, bierzemy tą wodę, wlewamy ją do środka i jesteśmy, że tak powiem, ustawieni. Nie mogłem zabrać tam do tej krwi, co jest, co jest bardzo, bardzo dobrze wiedzieć, że nie można tego za... O nie, jest ten klon tutaj, już przyszedł tutaj, widzicie go tam? Dobra, szybko schodzimy tutaj do kit sklepu. Ja na całe szczęście, że tak powiem, nie muszę się ukrywać przed tym klonem, bo też z nim raz gadałem, ale nie chcę teraz z nim gadać, bo już wiem, że to nie jest moja prawdziwa siostra, więc możemy, możemy się zacząć ukrywać. Wracam z powrotem do, do gangu chłopaków, do, do naszego wieżowca. Ląduję tutaj, prawda, przez Dave'a sobie wlecę, bo mniej życia stracę schodząc tędy. Dobra, tu jestem u siebie znowu w moim gabinecie. Dobra, widzowie, powiem wam tak. To, co tu się wyprawia, to jest głowa mała. Nie podoba mi się to totalnie. Ten klon sobie tutaj dalej łazi. E, wiemy, że magik chce zdobyć jaką, jakąś krew. Wiemy, że wszystko idzie zgodnie z jego planem, co znaczy, że ma jakiś plan i ten klon jest jego planem. Powiem wam, widzowie, że nie podoba mi się to i sam fakt tego, że klon współpracuje z magikiem, jest mega straszny.